Zasubskrybuj kanał, aby poznać więcej historii.
Brzydkie kaczątko i wiosenna piosenka. Brzydkie kaczątko odkrywa, że zbliża się wiosna, a wszystkie zwierzęta przygotowują się do corocznego koncertu. Chce wziąć w nim udział, ale boi się, że jej głos nie będzie wystarczająco piękny. Kaczątko próbuje różnych technik śpiewania, ale nie jest zadowolone z efektów. Spotyka starego słowika, który uczy ją, że najważniejsze jest śpiewanie z serca, a nie perfekcyjne wykonanie. Stary słowik pomaga jej zrozumieć, że każda piosenka ma swoją unikalną melodię, która może dotrzeć do serc innych. Podczas koncertu kaczątko śpiewa swoją własną, unikalną piosenkę, która wzrusza wszystkich obecnych. Odkrywa, że najważniejsze jest wyrażenie siebie i swoje uczucia, a nie perfekcja. Jej występ zostaje przyjęty z entuzjazmem i podziwem. Morał. Najważniejsze jest wyrażanie siebie i śpiewanie z serca, a nie perfekcyjność.